siódmego czerwca mecz Polska, Reszta Świata. Wiem, że bardzo Pani zależy na tym, by wypełnić Stadion Miejski Stal w Rzeszowie. Dlaczego warto będzie przyjść wtedy na zawody?
Liczę na to, że będą nam towarzyszyć takie emocje, jak już parę ładnych lat temu, że pojawią się gwiazdy, gwiazdy, które będą mocno błyszczeć, będą ze sobą walczyć, ale walczyć fair, na łokcie, że nasza reprezentacja pokaże, ile jest warta. Będzie to swego rodzaju przygotowanie przed najważniejszymi meczami. Chcę, żeby to było święto, absolutnie święto żużla. Dla każdego znajdzie się coś ciekawego, coś atrakcyjnego. Nie chcę wszystkich odkrywać tajemnic, które nas czekają, bo będziemy to robić tak powoli, żeby się przyzwyczajać do tego.
Trzeba dawkować te niespodzianki.
Trzeba dawkować niespodzianki i naprawdę bardzo serdecznie zapraszam wszystkich kibiców, nie tylko z Rzeszowa, okolic, z sąsiednich miast, ale absolutnie kibiców z całej Polski, żebyśmy pokazali, jak jesteśmy wielką siłą, wielką rodziną, a na pewno nikt nie pożałuje.